Postawiłbyś przed tym meczem, że wygracie trzy zero?
My nie możemy stawiać w zakładach bukmacherskich, więc nie postawiłbym. <laughs>
I jak myślisz, co było takim kluczem do dominacji w tym meczu?
Myślę, że nasza zagrywka przede wszystkim i, i wola, wola walki, i chęć zwycięstwa. Długo czekaliśmy na ten mecz i, e, i długo się na niego nastawialiśmy, więc e, wyszliśmy bardzo agresywnie nastawieni od początku i myślę, że to było widać i to zaowocowało zwycięstwem trzy zero.
Cały czas wygrywacie, jesteście zespołem niepokonanym. Nie uważasz, że to trochę nudne?
Dla nas absolutnie nie jest nudne. Myślę, że dla naszych kibiców też nie. E, wygraliśmy wszystkie mecze w tej rundzie i e, z tego się bardzo cieszymy, bo były trudne momenty, i które przetrzymaliśmy i, e, i zaraz zaczynamy już drugą rundę i myślę, że ona równie szybko zleci jak ta.
Co byś, jak byś mógł podsumować właśnie tą pierwszą rundę?
No, myślę, że graliśmy bardzo równo tą pierwszą rundę i tak jak powiedziałem, były jakieś tam ciężkie momenty, ale, ale je przetrzymaliśmy. E, graliśmy konsekwentnie, wszyscy, cała czternastka miała okazję się pokazać, pograć, także nikt nie jest jakoś specjalnie zmęczony, nikt nie jest e, zawiedziony, że jakoś mało grał, tylko wszyscy dostali swoją szansę i, i to jest ważne. Gramy całym zespołem, całą czternastką, e, a to myślę, że zaprocentuje gdzieś tam w następnej rundzie i w Lidze Mistrzów, mam nadzieję, i w playoffach również.
Korzystając z okazji, chciałabym ci złożyć życzenia wszystkiego najlepszego z okazji imienin. Miałeś fajny prezent na imieniny.
Tak, dziękuję bardzo za życzenia. Rzeczywiście taki prezent poprosiłem od drużyny na, na imieniny i dostałem, więc sam też sobie trochę zrobiłem ten prezent, więc z tego się cieszę bardzo.